Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robię przepyszną kiełbasę golonkową z piekarnika. Cóż to będzie za wędlinka. Tak więc zacznijmy temat. Yy, zacznę od zagotowania wody. Do wody wrzucam dwa listki laurowe i powiedzmy dwa ziarna ziela angielskiego. Woda niech się gotuje, a ja już przygotuję sobie golonkę i z golonki w pierwszej kolejności odkroję skórę. Za chwilę zobaczycie, do czego mi jest potrzebna woda. Skóra ściągnięta i teraz oczywiście muszę wykroić kość. A jeśli chodzi o wagę golonki, łącznie yy, miałem tutaj półtora kilograma. No myślę, że po wykrojeniu tej kości zostanie około kilograma golonki. Golonka rozporcjowana, <clears throat> przed chwilą ważyłem, mam tutaj kilogram pięćdziesiąt gramów, ale już przypuśćmy, że jest kilogram. I teraz oczywiście kość zostawmy na przykład do zupy. I teraz z golonki wykroję jakieś naprawdę tłuste, tłuste kawałki, które odkładam na bok. No oczywiście one będą potrzebne, tylko chodzi o mielenie. A te bardziej, że tak powiem, szlachetne na drugą kupkę. Woda zaczyna się gotować, więc teraz wyłączę grzanie i tą skórę, którą, yy, którą mam z golonki, kroję, kroję na pół. Niesamowicie twarda skóra. I tak, do tej kiełbasy potrzebna mi jest właśnie tej, yy, połowa tej skóry, którą pokroję na mniejsze kawałki i wrzucam do garnka i będę parzył do miękkości skóry. No chwilę to zajmie. Nie gotujemy, tylko parzymy. A z drugą połową, no zróbmy co chcemy. Ja po prostu zrobię dobry uczynek i zawieszę sikorę. No i oczywiście po sparzeniu skórę y, studzimy, ale tutaj jeszcze chwilę Wam powiem jedno zdanie o tej skórze. Y, nie dodawajcie skóry właśnie takiej surowej do kiełbasy. Po pierwsze, źle to jest zmielić. Po drugie, jeśli nawet Wam się to uda, No ta skóra w tej kiełbasie będzie twarda. No co za tym idzie, strasznie niesmaczna. Tak więc skórę parzymy, tym bardziej wydobywamy ten tłuszczyk, który tutaj jest. Sparzona skóra już całkowicie przestygła, więc teraz zacznę od zmielenia właśnie skóry, którą mielę na najdrobniejszym, na najdrobniejszym sitku. Tutaj jest sitko trzy milimetry. Teraz te bardziej tłuste kawałki mielę na sitku pięć milimetrów. I teraz najbardziej szlachetne kawałki, najmniej tłuste, yy, mielę na sitku siedem milimetrów. Mięso mam zmielone i teraz mogę dodawać przyprawy. Yy, ścieram dwa ząbki czosnku. No mogłem to zrobić yy, wcześniej, mieląc mięso w maszynce, ale po prostu wyleciało mi z głowy. No ale zdarza się. Ale tutaj nic się nie dzieje. Dwa ząbki takie średniej wielkości, wiecie, ja, ja ich nie będę ważył. Średniej wielkości ząbki. Do tego jeden gram pieprzu czarnego mielonego, jeden gram pieprzu białego mielonego. Tutaj mam zmieszane sól peklową z solą kuchenną, dziewięć gramów soli peklowej i dziewięć gramów soli kuchennej. No oczywiście, jeśli nie chcecie dodawać soli peklowej, dodajcie samą sól zwykłą. I do tego już na łyżeczki jedna łyżeczka papryki słodkiej, taka porządna łyżeczka, dwie łyżeczki majeranku i jedna łyżeczka czosnku niedźwiedziego. Odrobinę rozetrę go. No i teraz pozostaje to wszystko dobrze wymieszać. Dobrze wymasujmy to mięso, a odwdzięczy nam się swoim smakiem. I tak wymasowane mięso yy, owijam folią i wstawiam do lodówki na dwadzieścia cztery godziny. Tak więc widzimy się jutro. No i jestem już po dwudziestu czterech godzinach. Tutaj osłonki się moczą, nadziewarka przygotowana. Tak więc teraz do mięsa dolewam yy, sto mililitrów wody. No i ponownie muszę dobrze to wymieszać. Mięso wylądowało w nadziewarce, osłonka związana. Jeśli chodzi o osłonki, osłonki F I sześćdziesiąt pięć. I teraz delikatnie, powoli, nie spiesząc się, nabijajmy.
Batony naładowane, przygotowane do pieczenia. Ja tutaj ich nie przebijam, nie przeganiam tego powietrza. Jest to jest, trudno. I te kity, nadmiar tych osłonek zostawiam. Wiecie, kiedyś właśnie obciąłem sobie zbyt dużo, ten sznurek się ześlizgnął. No wiecie, co się stało. Cała kuchenka zafajdolona, później pół dnia zmywania. No ale nieważne. I teraz kiełbasę układam na blaszce. Jeśli chodzi o pieczenie, piekę w temperaturze dziewięćdziesięciu stopni do uzyskania wewnątrz tego batonu sześćdziesięciu dziewięciu stopni. No myślę, że przy tych osłonkach F I sześćdziesiąt pięć zajmie to około półtorej godziny. I piekarnik nastawiony góra-dół, bez termoobiegu. Kiełbaska upieczona, schłodzona. Ja dokładnie piekłem ją godzinę pięćdziesiąt. I teraz pokażę Wam, jak to cudeńko wygląda w środku. Zapach czuć aż przez tą osłonkę. Zobaczcie. Mm. Coś niesamowitego. Jaki fantastyczny zapach. A jeśli chodzi o smak, już Wam mówię. Poezja. Niesamowicie pyszna kiełbaska. Mm. Miodzio. Dawno nie jadłem smaczniejszej kiełbasy. Przepyszna. Tak więc cóż, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Pozostaje mi zachęcić Was do wykorzystania tego prostego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A mnie nie pozostaje nic innego, jak robić kanapki. No, bajka.